Nasz naczelny, odnosząc się do naszego wyglądu, stwierdził, że wyglądamy jak przypadkowa zbieranina. Co prawda w zacnym towarzystwie, ale jednak. Dlatego dzisiaj marynarka, pod nią koszulka, miłość kraju naszym prawem. Dopiero zaczną się komentarze. A więc wojna, ale Francji z Prusami. Bitwy pod Jeną i Auerstedt pokazały, że żołnierze Fryderyka Wilhelma trzeciego to nie to samo, co wojacy Fryderyka Wielkiego. Prusy na kolanach, a więc jak trwoga to do cara Aleksandra Pierwszego. A ten, mimo usilnych starań Napoleona, dotrzymał słowa danego królowi Prus i zaczął się wyścig do linii Wisły. Tymczasem nastał rok tysiąc osiemset siódmy, sam początek, Napoleon w Warszawie rozdysponował swoje korpusy na zimowe leże. Tylko że nikt, mimo paskudnej zimy, nie chciał zasypywać gruszek w, w popiele. Doszło do nawet trzech całkiem krwawych bitew. Front przesunął się na północ. Tymczasem piąty korpus francuski został oddelegowany do pilnowania linii komunikacyjnych zaopatrzeniowych. Ale Rosjanie bardzo dobrze nie chcieli, żeby Francuzi się nudzili i zaczęli nękać te linie komunikacyjne. Wpadli też na pomysł, żeby dwoma zgrupowaniami Wołkońskiego i Essena zaatakować piąty korpus Savariego. No i zaczęli na niego uderzać. Jedno zgrupowanie po zachodniej stronie Narwi, drugie po wschodniej stronie Narwi. I tak doszło do bitwy pod Ostrołęką szesnastego lutego tysiąc osiemset siódmego roku. Jaki był jej wynik? To najlepiej sobie zobaczyć na własnej skórze, grając w odpowiednią grę. A taką mam. Warto tylko wspomnieć, że Ostrołęka to jest jeden z czterech, a w zasadzie to jest jedno z czterech polskich miast, które widnieją na łuku triumfalnym w Paryżu. Ale w świadomości naszych rodaków bardziej zapisała się bitwa, która miała miejsce dwadzieścia cztery lata, trzy miesiące i dziesięć dni później, a więc bitwa pod Ostrołęką z powstania listopadowego. O tym mamy już grę. W dwa tysiące piętnastym roku wyszła oto ta gra.
Rok temu, mniej więcej o tej samej porze, doczekała się gra pierwszego rozszerzenia Iganie. Obie bitwy traktują o powstaniu listopadowym, a w tym roku dostajemy kolejne rozszerzenie do tej bitwy. Ostrołęka tysiąc osiemset siódmy, szesnastego luty, tak, bo te, to jest już bitwa z wojen napoleońskich. I zapraszam do otwarcia tego rozszerzenia. Ostrołęka szesnastego lutego tysiąc osiemset siódmego roku. Rozszerzenie gry Ostrołęka dwudziestego szóstego maja tysiąc osiemset trzydziestego pierwszego roku. I rozszerzenie, jak i pierwotna gra wydana przez Instytut Wydawniczy Erica. Szybciutko wyjmę to z tego e, woreczka strunowego. Tutaj widzimy już żetony oraz e, woreczki strunowe. No dzisiaj przy sztucznym świetle niestety tak wyszło. Okej. Dobrze. Broszurę mamy. Żetony mamy. Dodatkowe woreczki strunowe też. Jest ich cztery. To naprawdę zawsze miło. Zajmijmy się naszą broszurką. Z tym razem czerwony kolor, biały napis i reprodukcja obrazu. Tutaj jest jakaś artyleria, zapewne rosyjska. Pewnie dowiemy się coś więcej na ten temat. A oczywiście gwardyjska artyleria konna ostrzeliwuje francuskie kolumny w czasie odwrotu armii napoleońskiej. Obraz tysiąc dziewięćset dwunastego roku i Piotra Pawłowicza Kariagina. O, stopka redakcyjna, autorem całego systemu, jak i tego rozszerzenia jest Ryszard Kita. I właśnie wyróżnik. To wiemy, że będą wojny napoleońskie. Tak, Ostrołęka tysiąc osiemset trzydziestego pierwszego roku. Przepisy do tej gry aspirowały, żeby być też przepisami do całego systemu napoleońskiego. Jak dotąd ukazały się tylko dwie bitwy z okresu powstania listopadowego. I tutaj mamy już pierwszą, pierwszą bitwę już z wojen napoleońskich. Oczywiście Nie dało się mm, uniknąć tego, żeby to rozszerzenie było um, grą samodzielną. Z tego względu, że um, bitwa pod Ostrołęką, ta dwadzieścia cztery lata temu i ta obecna, no to rozgrywa się i będzie się rozgrywała jako gra na tej samej mapie. O ile w Iganiach można było pokusić się o jakieś tam mm, wydanie tych, tej bitwy w sposób jakiś samodzielny, no to tutaj, tutaj w zasadzie mm, można byłoby w grze wydać dwie bitwy, ale dlaczego tak się nie stało od razu już w tym dwa tysiące piętnastym roku? No, myślę, że to rozszerzenie nam odpowie. Dobrze, zaczynamy. No tutaj takie krótkie wprowadzenie, informacja o zawartości Ziploka. No i właśnie tu już mamy pierwszą informację, że konieczna do rozegrania tej bitwy jest Ostrołęka tysiąc osiemset trzydzieści jeden, czyli musimy mieć tą grę. Gra jeszcze jest w sprzedaży. Będziemy też mieli parę uzupełnień do, do Igań. Zaczynamy od komentarza historycznego. Bardzo drobny maczek, czyli dużo literatury. Nie widzę przypisów, tak jak to było w rozszerzeniu dotyczącym Igań, czyli nie będzie miał ten komentarz historyczny charakteru opracowania naukowego. No, mam swoją teorię na ten temat, dlaczego tak nie jest. osiem, no siedem stron komentarza historycznego. No, całkiem przyjemna nam będzie to lektura. I tutaj mamy um, parę punktów, dosłownie szesnaście punktów. To są zmiany do, przepisów dotyczące konkretnie tej bitwy w porównaniu do mm, pierwotnej gry, czyli tej Ostrołęki z tysiąc osiemset trzydziestego pierwszego roku. No i zaczynamy scenariusze. Scenariusz pierwszy. Obrona Ostrołęki, no to tak wiemy. Francuzi ośmioma batalionami bronili się przed Rosjanami. To było bodajże um, wschodnia część, po wschodniej stronie Narwi. I tutaj mamy właśnie to, czego wcześniej nie było. Aktywacja układu faz, czyli mamy żetony aktywacji.
Pewien powiew świeżości i nowoczesności w grach. Ciągniemy jakieś żetony aktywacji. No zobaczymy, jak to się sprawdzi. I mapka z rozmieszczeniem początkowym jednostek. No tu też już widzimy, że ten setup będzie o tyle prosty, że mamy konkretne pola, a dowolnie będziemy sobie rozkładać jednostki. No, ja osobiście nie lubię, znaczy nie lubię, nie przepadam za tego typu rozwiązaniem. Wolę na przykład, jeżeli mam konkretnie ustawione konkretne bataliony, kompanie, pułki, działa. Z tego względu, że ten setup jest wtedy szybszy, a tutaj już na etapie rozkładania no w zasadzie jest gra, która czasami przeciąga się. Ale to też jest zaleta, prawda? Bo to już szachy i rozgrywka zaczyna się w momencie układania, czy tam rozstawiania początkowego gry. Scenariusz drugi, operacyjny pewnie, no on jest dłuższy, dziewiętnaście etapów. Ten pierwszy ma tylko etapów dziesięć, no, dziewięć etapów więcej, ale tutaj pewnie zapewne całe siły będą brały udział w grze i już widzę, że mamy siedem opcji, różnych opcji dla Rosjan, cztery opcje dla Francuzów, no więc niby jeden scenariusz, ale z tymi opcjami to może się okazać, że niektórzy wydawcy zrobiliby z dziesięć scenariuszy, scenariuszy. A tutaj mamy tylko jeden. Dobrze, tutaj mamy oczywiście tor etapów dla trzech scenariuszy i tabelę jednostek z siłami. To jest alternatywny sposób zaznaczania strat, czyli takie prawie kserokopie do samodzielnego odznaczania. Hmm. A uzupełnienia dość skomplikowane. W ogóle ten scenariusz drugi ma dość dużo tekstu. No właśnie i pod tym względem mm, cały ten system, jak i te i gry Ryszarda charakteryzują się tym, że dość wiernie odzwierciedlają rzeczywistość i historię, ale też uwzględniają dużo opcji, które były prawdopodobne lub prawdopodobnie mogłyby się wydarzyć, lub można założyć, że mogłyby się wydarzyć. Stąd tych wariantów. O, ach, bo tutaj oprócz, op, w tym drugim scenariuszu, oprócz siedmiu opcji e, rosyjskich, czterech opcji francuskich, jeszcze mamy warianty e, Warianty scenariusza i to jest ich też sześć różnych wariantów. No, czyli naprawdę może być dość duża regrywalność przy jednym scenariuszu. No i dalej mapki z rozstawieniem początkowym. Aż dwie. I trzeci scenariusz. Bitwa już na wschodnim brzegu Narwi. Sześć etapów, krótki scenariusz, końcóweczka bitwy. Też mamy mapki z początkowym rozstawieniem, celami dla Francuzów, tabele jednostek powtórzone i literatura. Literatura. Jest tego sporo, ale właśnie z reguły to są polskie, polsko- lub angielskojęzyczne opracowania, dlatego, że, ale one prawdopodobnie nie obejmują wszystkich zagadnień i nie wyjaśniają dokładnie przebiegu bitwy pod Ostrołęką w tysiąc osiemset siódmym roku. Trzeba byłoby sięgnąć do źródeł francuskich, rosyjskich. Pewnie to już zadanie jest dla historyków, a niekoniecznie autorów gier i stąd pewnie ten komentarz historyczny nie ma takiego naukowego charakteru. No i jeszcze spis treści, gdybyśmy sobie chcieli poszukać konkretnie tego, co nas interesuje. A więc pierwsza e, gra systemu Ostrołęki, która aspirował do tego, żeby być systemem okresu napoleońskiego, no i powstania listopadowego również, więc pierwsza gra z bitwą napoleońską. Co prawda Napoleona w niej nie było, ale jednak dobrze. Przechodzimy do żetonów. Tak, mieliśmy mieć trzy arkusze, a mamy dziewięć takich mniejszych, ale to i tak stanowi aż trzysta dwadzieścia cztery żetony. I to mamy Francuzów, traliery, traliery i kawaleria. No tak, przyzwyczaiłem się raczej do tego, że kawaleria i piechota w szyku kolumnowym stanowią awers żetonu, a tutaj zupełnie jest odwrotnie. Taki sposób sztancowania, że właśnie kawaleria i piechota w szyku liniowym są na awersie, a tak kolumny na rewersie. No przynajmniej tak wynika ze sposobu sztancowania. No okej. Okay. Tak sobie to wymyślili drukarze. Skądinąd kto inny drukował żetony, inna drukarnia drukowała broszurę. I, i Rosjanie oczywiście nieco jakby ciemniejsi w porównaniu do tych z Ostrołęki czy Igań. A Francuzi za to, rzekłbym, może trochę jaśniejsi. No cóż, na pewno um, otwieranie, znaczy nagrywanie materiałów przy sztucznym świetle jest uciążliwe, ale w tym wypadku, a widzimy, super sobie wychodzą, czyli myślę, że nie będzie, nie będzie problemu z wyrzucaniem, z wyrywaniem żetonów ze sztancy. Bardzo, bardzo fajnie to wygląda. Prawda? Na rogach nie ma paprochów, no są troszeczkę na krawędziach, ale zupełnie nieuciążliwe. Świetnie, nawet żetony etapów i tur. Aha, tak, chciałem skończyć wątek tego sztucznego światła. Tutaj doskonale widać, dobra, co się dzieje z, z normalnym, błyszczącym, lakierowanym papierem, a tutaj żetony, podobnie jak mapa w Ostrołęce, są, mają lakier matowy. No zupełnie sztuczne światło, nic nam się nie odbija. No, podobnie jest też w Iganiach. No i to jest naprawdę jeden z dużych plusów. Ta, ta staranność druku. Okej.
Powoduje to, że łatwiej nam będzie grać przy sztucznym świetle. No nie ukrywajmy, coraz częściej gramy przy sztucznym świetle, zwłaszcza w zimie, w pomieszczeniach zamkniętych też robienie zdjęć będzie łatwiejsze. No, rok po roku wychodzą rozszerzenia do gry Ostrołęka dwudziestego szóstego maja tysiąc osiemset trzydziestego pierwszego roku autorstwa Ryszarda Kity. Mniej więcej ten sam czas, jeżeli chodzi o porę roku wydania Igań i Ostrołęki z tysiąc osiemset siódmego roku. Były pewne problemy z drukarniami, dlatego premiera się nieco przesunęła, ale wszyscy ci, którzy otrzymali, którzy zamówili sobie grę w przedsprzedaży, mieli dostać od wydawnictwa, znaczy od Instytutu Wydawniczego Erica jako rekompensatę za opóźnienie premiery książkę. Z tym egzemplarzem przywędrowała pozycja Tczew tysiąc sześćset dwadzieścia siedem Kuby Pokojskiego ze wstępem Radosława Sikory. Bardzo fajna pozycja. Stron. No tak, reklama Sik-, Sikory dwieście siedemnaście, twarda okładka. No tak, nie czytałem tej pozycji. Z chęcią się z nią zapoznam. No to tak te dwa wieki wcześniej wydarzenia, ale jak, jakże też interesujące. No, no i tak. To by było na tyle, jeżeli chodzi o otwarcie rozszerzenia do gry Ostrołęka szesnastego lutego tysiąc osiemset siódmego roku autorstwa Ryszarda Kity, wydanego przez Instytut Wydawniczy Erica. Ja za uwagę dziękuję. No i zapraszam najchętniej nad planszę.